Cześć. Trochę mi łyso, że tyle czasu nie nagrywałem nic, ale już się naprawiam. Dzisiaj będziemy mieli do e, testów e, głośnik Divoom Macchiato. Jest to niewielki głośnik, e, prawie że najmniejszy z oferty Divoom, ale zdecydowanie ma w sobie e, to coś, co e, jest poszukiwane przez e, większość użytkowników bezprzewodowych głośników. E, wbrew pozorom ma styl i całkiem nieźle gra, jak na tak małe i tanie e, urządzenie. Jego wymiary to dziewięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt trzy na sześćdziesiąt cztery milimetry, więc jak widzicie jest dość niewielki. Jego koszt w tej chwili kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych niecałe w sieci M P trzy Store, więc nie jest to najdroższy głośnik na rynku, <laughs> jeden z tańszych notabene, przynajmniej tych, które normalnie grają. Waży trzysta czterdzieści gram, czyli jest dość ciężką, małą bryłką. Moc wyjściowa producent podaje sześć watów. Wiadomo, że te e, parametry, podobnie jak pasmo przenoszenia osiemdziesiąt herców do dwudziestu kiloherców, to jest parametr, który najlepiej po prostu sprawdza się słuchając tego głośnika. E, Rozmiar głośniczka, jaki tam jest zastosowany, to jest czterdzieści milimetrów. E, Może to grać przez sześć godzin non-stop. Wiadomo, że ten czas może się różnić za, za, w zależności od tego, jak daleko jesteście od głośnika, jak głośno go słuchacie, ale nie ma z tym problemu, ponieważ potrafi jednocześnie być ładowany i e, odtwarzana muzyka, więc wystarczy powerbank i macie cały dzień zabawy. E, Pojemność baterii to jest tysiąc czterysta miliamperogodzin. E, oczywiście trzy przecinek siedem wolta, więc to jest standard tutaj. E, zasięg jego to jest dziesięć metrów w technologii Bluetooth pięć zero, czyli ta technologia jest dość oszczędna i zdecydowanie najlepiej wypada na tle e, konkurencji. Kolory. Producent podaje, że kolorki brzmią Airy Blue, Matcha Green, Nocturne Black, Royal Pink oraz zwyczajnie Red. Poza czarnym i czerwonym to są kolory pastelowe, czyli ten niebieski, zielony i różowy to są takie pastele. Dobra, teraz przejdziemy sobie do szybkiego unboxingu i e, informacji na temat e, tego, co z nim można jeszcze zrobić. Ze względu na to, że to jest film na YouTubie, nie będziemy tutaj go odsłuchiwać, ponieważ raz, że mikrofon nie przetworzy tego, jak to gra, nie mam tak naprawdę z czym tego porównać, tak żebyście mieli pojęcie na temat dźwięku, więc jedynym sposobem, żeby zobaczyć, jak ten głośnik gra, jest po prostu przyjście do sklepu, czy sieci M P trzy Store, która go oferuje, czy gdziekolwiek, gdzie go znajdziecie i poproszenie sprzedawcy, żeby można było go sobie posłuchać. Więc unboxing.
Oto i Macchiato, a przynajmniej jego pudełko. Bardzo cieszę się, że producent zdecydował się tutaj zastosować makulaturę. Dosłownie pudełko jest, jak widzicie, zrobione z zwykłego kartonu. Na wstępie widzimy całkiem fajną walizkę. Całkiem sporo ludzi, którzy mieli okazję widzieć ten głośnik po raz pierwszy, zastanawiało się, czy to już jest głośnik. Nie, to jest tylko walizka, w której możemy sobie go przenosić. Tutaj musimy sobie odbezpieczyć. Zdejmujemy folię, oczywiście wszystkie. Ja wiem, że unboxingi nie są zbyt fascynujące, ale zawsze miło jest zobaczyć, co nas czeka. Tak wygląda walizka. Jest to plastik, oczywiście. To może być skóra, może być winyl, raczej skóra. Można sobie spokojnie to nosić, taki mały kuferek. No i teraz po otworzeniu tego, oto głośnik. Jak widzicie, jest naprawdę malutki. Czarny, połyskujący lakier. Tutaj dla jednych jest zaletą, dla innych wadą. Na razie odstawimy sam głośnik, zobaczymy, co jeszcze jest w pudełku. Tutaj sugeruje nam ten rysunek, że znajduje się tutaj antena. Tak, antena do radia. Bardzo ciekawa rzecz, ten głośnik posiada wbudowane radio F M, które działa po podłączeniu tej anteny. Widzicie, tutaj jest złącze mikro U S B. Podpina się to po boku. Oczywiście antena może się wydłużać, może się wyginać w różne kierunki. Sprawdzałem, czy to gra z kablem, zwykłym kablem mikro U S B. Co ciekawe, gra. Dalej mamy oczywiście dwa kabelki. Jeden to jest kabel do ładowania, drugi to jest kabel audio, żeby można było sobie podłączyć tam coś dodatkowo. Proszę, kabel do ładowania. Standardowy, zwyczajny kabelek, jakich pewnie wszyscy macie w domu tysiąc. I kabel e, audio in. Co ciekawe, tutaj wejście jest również za pomocą gniazda micro U S B. Sam głośniczek prezentuje się, jak widzicie, w ten sposób. Mamy tutaj klawisze do obsługi tego głośnika. Tu jest przycisk, który służy do uruchamiania. Jednokrotne naciśnięcie. Uruchamia nam głośnik, zaświeca się światło niebieskie, czyli Bluetooth. Tak więc, jak już wspomniałem, jest tutaj przycisk do uruchamiania tego głośnika. Sorki za tą małą przerwę w nagraniu, aczkolwiek mój telefon skorzystał z okazji i zapytał się mnie, czy bardzo bym chciał się sparować z tym głośnikiem i nagranie się przerwało. E, tak więc tutaj teraz widzimy, że nie jest w trybie parowania. E, krótkie naciśnięcia tego przycisku zmieniają tryby. Teraz mamy tryb radia.
Jest zabroniona z powodu wykrycia nadmiernej ilości bakterii.
Jak słyszycie,
Dziś kąpać nie można się także.
Ten głośnik już coś łapie, pomimo tego, że nie ma podłączonej anteny. Podłączymy sobie antenę.
Sanepid podkreśla, że stan wody w poszczególnych kąpieliskach może na tyle.
Słyszycie, już sobie gra. Oczywiście pierw trzeba go wprowadzić, wprowadzić mu tę stację, ale o tym za chwilę powiem. Trzeci, przy, trzecie przyciśnięcie yy, zapala obydwie diody, czyli tutaj może na nagraniu tak bardzo tego nie widać, bo to świeci mocno, ale dioda jest koloru y, zielono-niebieskiego, jest to tryb line in. Jeszcze raz nacisnę, jest to zwykły niebieski, czyli tryb Bluetooth znowu. Przytrzymanie klawisza go oczywiście wyłączy. Tutaj mamy oczywiście przyciski do e, przygłaśniania, przyciszania, play, pauzę i multifunkcja. E, no i tak naprawdę o tym głośniku prawie, że to tyle. Jest jeszcze jedna fajna rzecz, która na pewno zachwyci y, ludzi, którzy sobie kupią taki głośnik, jeżeli kupicie go na przykład we dwójkę czy więcej osób. Ten głośnik posiada możliwość łączenia się z innymi głośnikami y, tej samej oczywiście y, marki, tej, tego samego rodzaju. Tak zwane T W S Stereo to się nazywa, czyli prawdopodobnie skrót brzmi True Wireless Stereo. Dzięki temu te głośniki mogą grać sobie wszystkie razem. Dwa, dwie sztuki mogą grać w trybie stereo. Dostajemy też jeszcze zestaw takich gadżetów jakby. To jest jakaś taka kartka, gdzie można coś tam do kogoś sobie napisać. I oczywiście zestaw naklejek. W zasadzie nie mam pojęcia, po co producent to dodał. No może to jest jakiś pewien element mody na hipsterstwo, ale zawsze miło, że coś takiego się tutaj znajduje. Zawsze lepiej mieć coś takiego. Tym bardziej młodsi uczestnicy powinni się ucieszyć. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o możliwości techniczne tego głośnika. Jak dla mnie ta konstrukcja jest naprawdę fajna. Widzicie, mieści się spokojnie w dłoni. Te przyciski mają taki, są miękkie, nie mają kliknięcia. Jest ciężki, troszeczkę zostawia odciski na obudowie, ale naprawdę szczerze mógłbym polecić wszystkim. Tak z gwoli ścisłości pewnie się zastanawiacie, tak ten pasek można sobie zdjąć i on wtedy będzie sobie w ten sposób wyglądał. Tak więc przejdźmy sobie do podsumowania tego maleństwa. Na zakończenie, komu polecam ten głośnik? Przede wszystkim ludziom, którzy w pewien sposób lubią styl retro, którzy nie chcą mieć ogromnego urządzenia, jednocześnie coś fajnego, małego, stylowego, coś z w miarę dobrymi możliwościami. Fakt, że to urządzenie posiada radio, które naprawdę nieźle odbiera, które może grać za pośrednictwem po prostu zwykłego kabla mikro U S B, to jest duża, duża zaleta. Ewentualnie wszystkim, którzy szukają jakiegoś drobnego prezentu dla powiedzmy, że dorastającego już dziecka, tak w wieku dziesięciu, może szesnastu, osiemnastu lat. Spokojnie takie małe urządzenie powinno się jak najbardziej na prezent nadać.
Więc no, szczerze, to jest jedno z fajniejszych urządzeń, które w tym roku przyszło mi testować, za, zarówno ze względu na cenę, jak i możliwości. Sam kupiłem to, ten model swojej córce. Jest za, zadowolona i no, mówi, że dobrze gra. Tak więc zdecydowanie polecam wszystkim, którzy szukają jakiegoś fajnego prezentu, tudzież stylowego gadżetu w sam raz na lato, żeby zabrać go gdzieś na, pla- na plażę, na jakiegoś grilla czy podobne imprezy. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Hej!